Po roku w 70. po Igrzyskach Olimpijskich w roku 73 startowałem na Mistrzostwach Europy w Moskwie. Był to już taki luźniejszy okres po igrzyskach, bym powiedział. Dużo się zmieniło w składzie ósemki, kilkoro zawodników przeszło do innych konkurencji, a w zespole ósemki przyszli młodzi zawodnicy i trzeba było po prostu szkolenie, nie tyle, że od samego początku, ale się zgrywać na nowo i też udział w tych Mistrzostwach Europy nie był zbyt pozytywny, bo zajęliśmy czwarte miejsce w finale B, czyli mówiąc 10. miejsce w konkurencji ósemka. W tym <clears throat> czasie, w roku 73 zmieniłem barwy klubowe, przeszedłem do WKS Zawiszy i tak się sytuacja wtedy ułożyła, że w zasadzie jako zawodnik Zawiszy nigdy nie wystartowałem, a podjąłem też w 73 roku studia na AWF-ie w Poznańskim i przy zmianie barw klubowych dostałem propozycję od szefostwa Zawiszy, żebym został trenerem, instruktorem, bo taka była potrzeba po prostu w tej sekcji. I myślę, że był to z mojej strony bardzo dobra decyzja życiowa, bo prędzej czy później miałem taki zamiar, żeby po skończeniu kariery zawodniczej podjąć studia i zostać szkoleniowcem.